Cześć i czołem, dzień dobry. Tym razem mam dla Was Seata Aronę. Seat Arona, czyli najmniejszy crossover Seata, crossover z segmentu B, czyli w teorii auto jakich wiele. Arona na rynku jest od 2017 roku, przeszła od tego czasu lifting i nadal walczy o klientów. Czy to auto może się podobać? Ocencie sami. Moim zdaniem fajnie wygląda, świeżo, nadal świeżo wygląda ten samochód, szczególnie w takiej dwukolorowej wersji malowania nadwozia. Swoją drogą ten czerwony lakier oraz pokażę Wam z bliska te 18-calowe felgi nie są standardem, wymagają dopłaty. Nawet w topowej wersji FR, z jaką tutaj mamy do czynienia. Zza felgi, jak już widzicie, czerwone zaciski hamulcowe wystają. No wiadomo, czerwony lepiej hamuje. Pokażę Wam jeszcze dwa elementy stylistyczne, niestety stylistyczne i już mówię dlaczego niestety, z tyłu nadwozia. Coś, czego nie trawię w nowych autach, końcówki układu wydechowego. I jeszcze gdyby to były prawdziwe końcówki, no to super. Natomiast są to oczywiście zaślepki, atrapy plastikowe, a prawdziwy wydech jest tutaj pod spodem. No i hop, siedzę już we wnętrzu Seata Arony. Czuję się tu <laughs> bardzo dobrze, że tak się wyrażę. Myślę, że osoba, która szuka tego typu samochodu, także będzie się tu dobrze czuła. Siedzimy nieco wyżej oczywiście, mamy świetną widoczność w każdą stronę. Wsiadanie także jest wygodniejsze niż w typowym aucie segmentu A, segmentu B. No, typowy crossover to jest pełną gębą. Co poza tym? Poza tym wirtualne zegary z kilkoma trybami pracy. Różnią się one od siebie dość znacznie, natomiast nie robią już takiego wow jak jeszcze kilka lat temu, gdzie takie zegary były nowością i nie wszyscy producenci je mieli. System multimedialny kolorowy, ładny, czytelny, natomiast mógłby ciut szybciej reagować na dotyk w niektórych przypadkach. Totalnie nie trawię regulacji głośności, jeśli chodzi o takie pola dotykowe. Na szczęście tę głośność można sobie także regulować tutaj z poziomu kierownicy. Najważniejsze, że ten system, te multimedia obsługują Apple CarPlaya i Android Auto bez kabla. A propos kabla, kabli, to tutaj mamy dwa złącza USB typu C. Starszego typu USB w Aronie już nie dostaniecie. Coś, co totalnie uwielbiam, już widzicie na obrazku. Fizyczny panel klimatyzacji z pokrętłami, z guzikami. No, prościej się nie da. Czerwone wstawki też tutaj są przy nawiewach, na tych bocznych także. Rozweselają wnętrze, tak samo jak rozwesela wnętrze ta listwa. Pokażę Wam jeszcze tryby jazdy, bo oczywiście ten samochód ma kilka trybów jazdy. Eco, Normal, Sport i tryb indywidualny. Na szczęście nie ma tu trybu offroad. No, auto ma tylko i wyłącznie przedni napęd, więc offroad byłby tu dużym przerostem formy nad treścią. Jakość wykonania crossover segmentu B, słuchajcie, no jest dość plastikowo, ale spasowanie jest ok. Tutaj mamy fajne, miękkie wyłożenie, podłokietnik tutaj także jest miękki i ta górna część deski rozdzielczej także jest mięciutka. Wspomnę jeszcze o skrzyni DSG.
Skrzynia DSG jest standardem w wersji 1.5 TSI, w wersji słabszej jest opcją, a w podstawowej odmianie 1.0 95 koni Seat Arona ma pięciobiegowy manual. Tak, pięciobiegowy manual. No i tak auto wygląda z pozycji kierowcy. Myślę, że jeśli szukasz tego typu samochodu, to będziesz tutaj zadowolony, ale idę jeszcze sprawdzę, jak jest z miejscem i komfortem z tyłu. Jeśli chodzi o przestrzeń z tyłu, to słuchajcie, jestem bardzo miło zaskoczony, bo było nie było, to jest jednak mały samochód, to jest crossover segmentu B, to nie jest limuzyna, to nie jest duży SUV, a tego miejsca z tyłu na nogi, na stopy mam naprawdę dużo. Nad głową też absolutnie nie narzekam. Fotel przedni mam ustawiony pod gościa o wzroście 180 cm, więc no zobaczcie, naprawdę można tutaj się wygodnie rozsiąść. Dwie osoby z tyłu powinny komfortowo podróżować. A propos komfortowej podróży, to niestety nie uświadczymy z tyłu żadnych nawiewów i nie uświadczymy też ani jednego złącza USB. Także musimy jechać w podróż z naładowaną elektroniką, jeśli chcemy siedzieć z tyłu. Bagażnik Arony ma równe 400 litrów pojemności. Przyzwoity wynik jak na tego typu konstrukcję. I oprócz tej pojemności ma także, zobaczcie, bardzo foremne kształty. No można tutaj sporo rzeczy upchać. Jest haczyk, widzę tutaj jeden, zapewne jest też z drugiej strony, tak, zgadza się. A pod podłogą mamy, co mamy? Koło dojazdowe. Także o, tak wygląda kufer Arony. Pod maską tego egzemplarza mamy topowy silnik, jaki możecie znaleźć w Aronie. 1.5 TSI, 150 koni. Taki motor wystarcza na osiągnięcie pierwszych 100 km na godzinę w czasie 8,4 sekundy, także jest to żwawy crossover, co by nie mówić. Ten silnik zarezerwowany jest także tylko do wersji FR, do topowej wersji FR i łączony jest ze skrzynią DSG. W ofercie Arony jest jeszcze jednostka 1.0 TSI o mocy 95 lub 110 koni mechanicznych. O, tak to wygląda pod maską. A jak już wspomniałem, ten silnik 1.5 TSI naprawdę nadaje żywiołowości temu crossoverowi. Zobaczcie, jaki bajer. Te nawiewy, te czerwone obwódki są tutaj podświetlone. <laughs> Fajnie to wygląda. I nie rozprasza podczas jazdy, to najważniejsze. Nie rozprasza podczas jazdy nocą, a w kontekście gadżetów naprawdę fajna zagrywka Seata. To będzie bardzo krótkie podsumowanie testu Seata Arony, ponieważ auto absolutnie niczym mnie nie podnieciło, ale także niczym nie zirytowało i myślę, że szczególnie ta druga cecha zasługuje na bycie całkiem miłym, całkiem fajnym komplementem. Seatowi trzeba przyznać jedno, że Arona jest naprawdę przemyślanym autem, przestronnym jak na swój segment, komfortowym wręcz bym nawet powiedział. Także myślę, że każdy, kto szuka tego typu konstrukcji w Aronie, nie będzie czuł się zawiedziony. Wspomnę jeszcze o silniku, bo 150 koni mocy w takim aucie naprawdę daje radę. Natomiast czy warto dopłacić niespełna 8000 zł do tego silnika? No, z jednej strony nie jest to dużo, z drugiej należy pamiętać, że taki silnik łączony jest tylko z topową wersją FR, Która kosztuje 120 tysięcy złotych, a dla wielu osób to już może być sporo, tym bardziej, że Arona w podstawie zaczyna się od 85 tysięcy złotych. Czy wybrałbym ten samochód? Nie wiem, szczerze nie wiem. Konkurencja Arony jest tak duża, że trzeba się przejechać chyba każdym, jeżeli to w ogóle jest możliwe, każdym aktualnie dostępnym crossoverem i wybrać po prostu ten, który najbardziej Ci się podoba.